Cześć, jestem Sebastian Dryja, jestem trenerem personalnym oraz instruktorem crossfitu. W normalnych czasach działałem oczywiście na siłowni. Kiedy wybiła pandemia i kiedy zamknęli nam siłownię, musiałem znaleźć jakąś alternatywę, nie tylko dla mnie jako zawodnika, czyli chciałbym sobie trenować, mieć miejsce do trenowania, ale również dla moich podopiecznych. Musiałem jakoś sobie poradzić i znalazłem tu oto właśnie miejsce. Jak widzicie, jesteśmy w piwnicy i tutaj trenuję razem z moimi podopiecznymi, tak aby chociaż przetrwać ten okres do otwarcia siłowni. Zapraszam do mojej dżungli, chodź. Tak naprawdę znajdując to miejsce, nie miałem na myśli tylko znalezienia tego miejsca dla mnie, ale oczywiście dla moich podopiecznych, którzy pisali do mnie wiadomości, żebym coś ogarnął. Mówią: Seba, weź coś ogarnij, proszę, bo ja nie chcę siedzieć w domu. Zamknęli nam siłownię, co teraz zrobimy? Więc dzięki nim i dzięki tym wiadomościom naprawdę się zmotywowałem do tego, aby znaleźć właśnie jakieś miejsce do trenowania. Oczywiście dzięki też firmie tiguar, która mi bardzo pomogła, która też pożyczyła mi sprzęt, użyczyła mi, mogłem tak naprawdę skompletować jakąś alternatywę do tego, żeby prowadzić te treningi. Trenując crossfit nie potrzebujemy za wiele miejsca, aby wykonać dobry trening. I tak samo ze sprzętem. Nie musimy mieć dużo sprzętu, żeby zrobić dobry trening. Ponieważ crossfit jest ogólnorozwojowym sportem, gdzie możemy iść pobiegać, gdzie możemy iść na rower, gdzie możemy poskakać na skakance, gdzie możemy wziąć jakiś hantelek, porobić z hantelkiem różne fajne ćwiczenia, czy nawet z ciężarem własnego ciała, tak? Więc naprawdę możemy zrobić fajny trening na 2 metrach kwadratowych i się zajechać na maksa, tak? Dlatego mając hantel, mając jakieś podstawowe przybory, ketla nawet, tak? Możemy naprawdę zrobić super fajny trening, żeby się zajechać i tak jak ja nie mam dużo sprzętu, tak, na hantelkach działam. Działam na ciężarze własnego ciała, wezmę skakankę, pójdę pobiegać, zrobić jakieś rundki sprintu, tak, jakieś interwały. Więc naprawdę, słuchajcie, jest tyle możliwości, żeby zrobić tak dobry trening, że naprawdę nie musicie mieć sprzętu siłowni mega profesjonalnego, żeby wykonać jakieś fajne treningi.